Mamy dla Was nowy konkurs. Do wygrania będzie wędzisko Dura Carp 600. To jest tyczka o długości 6 metrów. Więc oglądajcie ten film, tam będzie zadane pytanie. Ja nazywam się Adam Niemiec, to jest kanał Preston Innovations Polska i zapraszam do zabawy. Słuchajcie, no mam konkursową rybę. <laughs> Więc jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, trzeba po pierwsze subskrybować kanał Preston Innovations Polska na YouTubie, pod tym filmem zostawić kciuka w górę i w komentarzu pod tym filmem napisać, jaka jest masa ryby, którą za chwilę Wam zaprezentuję. To jest ryba konkursowa, więc <laughs> szacujcie jej wielkość. Podajcie, ile waży ta ryba w kilogramach, dwa miejsca po przecinku, czyli dokładność do 10 gramów. No i niech wygra najlepszy. Musiałem trochę odejść od stanowiska, bo wszędzie był wysoki brzeg, a chciałem, żeby ta ryba troszkę się ustabilizowała. Kurde, nie jest łatwo, ale ona chyba... Dobra, mam ją, trzymam ją w pionie, dam jej chwilę, zobaczcie, jaki ogon wielki. Chciało odpłynąć. To jest to. Dzisiaj postarałem się, żeby ryba konkursowa ważyła więcej jak ostatnio. Chyba nie mieliśmy tak dużej ryby konkursowej. To taka mała podpowiedź z mojej strony. Więc jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, jeszcze raz przypominam, subskrypcja kanału Preston Innovations Polska na YouTubie, łapka w górę i w komentarzu masa ryby z dokładnością do 10 gramów. Ja Wam życzę powodzenia wszystkim i niech wygra ta osoba, która jako pierwsza poda prawidłową masę ryby lub będzie najbliżej.